Witamy w programie Minirecka, w którym opowiemy Wam o filmie Jumanji Następny Poziom, kontynuacji filmu Jumanji Przygoda w dżungli z dwa tysiące siedemnastego roku.
Znany z pierwszej części Spencer nagle znika. Jego przyjaciele, zaniepokojeni brakiem kontaktu z chłopakiem, wybierają się do jego domu i tam odkrywają, że został on wciągnięty do tytułowej Jumanji, gry wideo, którą Spencer z jakiegoś powodu naprawił. Postanawiają mu pomóc i wyciągnąć go ze śmiertelnie niebezpiecznej pułapki. Gra ulega jednak awarii, zmieniając swoje zasady. Bohaterowie muszą ukończyć zupełnie nową historię w nowych lokacjach. Tym razem awatary są przydzielane losowo, a przez przypadek do gry zostają wciągnięci Edward Gilpin, dziadek Spencera grany przez Danny'ego DeVito, oraz jego przyjaciel Milo Walker, grany przez Danny'ego Glovera.
We haven't even picked our guys yet.
Oh, I hate this part. All right.
You hear something?
Największą atrakcją tej części miało być odgrywanie przez Dwayna Johnsona i Kevina Harta postaci granych przez Danny'ego DeVito oraz Danny'ego Glovera. Szczerze powiedziawszy, wyszło to średnio. Uwielbiamy Dwayna Johnsona, ale zadanie trochę go przerosło, zwłaszcza że w późniejszym etapie filmu otrzymujemy bardzo dobre odegranie Danny'ego DeVito w wykonaniu Awkwafiny grającej Ming. Skomplikowane, ale jak zobaczycie film, to wszystko stanie się jasne.
Jumanji – Przygoda w dżungli było komediowym filmem przygodowym, który swój humor budował na zabawie łączeniem postaci z awatarami, które są z zupełnie innej bajki. W Jumanji Następny Poziom wygląda to nieudolnie jak kalambury na dobrze zakrapianej imprezie. Być może jest to kwestia złego doboru odgrywanych aktorów, którzy nie są tak charakterystyczni, jak się twórcom wydawało. Problem jest również w tym, że twórcom zabrakło pomysłów na żarty. Postać grana przez Danny'ego Glovera, Milo Walker, mówi bardzo wolno. Haha, więc powtarzamy ten żart do samego końca filmu.
Wiele dobrych żartów w pierwszej części opierało się na prezentowaniu mechanik gier wideo w zabawny, często zaskakujący sposób. To się sprawdzało. W tej części dostajemy te same żarty co w jedynce, a dodatkowo film wyśmiewa gry wideo i ma się wrażenie, że twórcy nie lubią środowiska, w jakim osadzili akcję filmu. Fabuła Jumanji ma przypominać fabułę gry wideo, tylko że fabuła większości gier jest dużo lepsza od tej, która jest w Jumanji Następny Poziom.
Twórcy pomyśleli nad furtką, która da im możliwość przywrócenia głównych bohaterów do ich awatarów z jedynki, co wprowadza zamieszanie i powoduje, że tracimy więź z obserwowaną postacią.
Film ma sporo scen akcji i są one na różnym poziomie. Niektóre są przyzwoicie pomyślane, ale słabe efekty specjalne obniżają ich ogólny odbiór.
Podsumowując, na nowym Jumanji bawiliśmy się raczej średnio. Naszym zdaniem jest to film klasę niższy od pierwszej części. Jeśli jednak macie ochotę zobaczyć lekki, przygodowy film, to Jumanji powinno dać radę, chociaż i tak lepiej zobaczyć wersję z Robinem Williamsem albo przygodę w dżungli. Mamy nadzieję, że przygotowując trzecią część, twórcy naprawią swoje błędy i dostarczą nam bardzo dobrą komedię. Pamiętajcie, jeśli usłyszycie dźwięk bębnów, to uciekajcie, gdzie pieprz rośnie. Cześć!
You are a terrible driver. What are you talking about? I just passed my driver's test last month again. We're not gonna make it. We're gonna make it. I don't think we're gonna make it. We're gonna make it. We're not gonna make it.
What happened?
Yes, I'm back. I missed you so much. Oh my God, you guys, hi.
Bethany?
You guys, we're back in Jumanji.